Siemaneczko! Z tej strony.
Werka, aferka.
Czy wy to widzicie? Zjeżdżalnie z Italian Brainrotami. Każda z nich prowadzi do pokoju, w którym znajduje się korona i naszym celem jest zdobycie wszystkich tych koron z każdego pokoju, do których prowadzi brainrotowa zjeżdżalnia. Ale zanim tam wskoczę, to przypominam wam o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu, no i kliknijcie bardzo dużo łapeczek w górę pod filmem. Pierwszym w kolejności jest Brr Brr Patapim i nie wiem, czy ja chcę tutaj wchodzić. Na pewno bardziej chcę do niego wchodzić niż do tego tung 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 sahur, który jest tam, ale on jest na szczęście daleko, więc może mentalnie jeszcze się przygotuję tutaj, więc wpadamy do zjeżdżalni i zobaczymy, jak te pokoje tutaj wyglądają. Ojejku, czemu ja się nadziałam na kaktusa? Co to za kaktusy jakieś tutaj są? Ej, one się ruszają! One mnie gonią! O nie, tu jest ta korona, szybko, bo naszym celem jest zdobycie każdej korony z każdego pomieszczenia, ale czemu te kaktusy tutaj się tak przesuwają? O co chodzi? Jak ja mam wrócić teraz do tych zjeżdżalni? Nie widzę wyjścia, czy ja mam po prostu dać się tutaj pokonać? Chyba tak. Dobra, kolejny to jest chyba ten Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina.
No dobra, trzymajcie kciuki, żeby tam nie było jakichś dziwnych kotów z nogami. Uwaga, uwaga, wpadamy. I co tutaj będzie? Ojeju, co to? Aha, tu jest woda! O, jest koronka, szybko, szybko, starczy mi powietrze, czy nie starczy? Akurat woda opada, co to za powódź tutaj się zrobiła? No i czekajcie, bo nie mam żadnej tutaj drabinki. Jak ja mam się stąd wydostać? <gasps> Chodzę po wodzie! Przez chwilę chodziłam po wodzie. Wow, wow. Dobra, padłam. Więc lecimy do kolejnej zjeżdżalni. Mamy dwie koronki na nie wiem ile tutaj tych pomieszczeń jest. Zaraz policzymy. A teraz idziemy do Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccina.
Do mojego ulubionego brainrota. Uwaga, uwaga, wpadamy tam do balleriny cappucciny i co tutaj będą? Może kawa nam nie będzie czekała. Mamy te kawki, czy to herbatki są? Ej, to są herbaty. A przecież ballerina cappuccina to kawa. To musimy może znaleźć tutaj prawidłową jakąś herbatokawę? Nie wiem, nie ma tutaj kawy, to są herbaty tylko. Co to niezgodne tutaj coś jest. A! It's a horror, dokładnie to horror, bo to herbata, ja nie lubię herbaty, ja wolę kawę. Jestem team kawa, ale Milusia Klaudusia, z tego co wiem, bardzo lubi herbatę. Dobra, kolejny to jest tralalelo tralala, więc idziemy. Ej, kolory się tutaj zmieniają. Tutaj będą niebieskie, tam będą czerwone. Dobra, czekajcie, ile ich tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A tutaj? O, tutaj się można przyspieszyć. Tak, 15 mamy tutaj pokoi, więc wracamy na początek. Ojejku, to jest Bombardilo Krokodilo, to jest Frigo Camelo. Sprawdzamy moją tutaj pamięć. Bombini Gusini. Do tego nie chcę wchodzić, naprawdę do tego nie chcę wchodzić. Nie pamiętam tej nazwy, ta krowa w tym Saturnie, nie pamiętam. Jak pamiętacie, to napiszcie w komentarzu, możecie mi przypomnieć. A teraz lecimy do Tralalelo Tralala. Zobaczymy, co nas tam czeka. Czy znowu powódź i rekiny, czy coś innego? Dobra, jest korona. A!
Wielki tralalelo tralala chce mi tutaj butem zgnieść. No i mu się udało. A właśnie, chciałam wam powiedzieć, że są nowe autografy w moim sklepie, które dodaję do każdego zakupu, a dodatkowo na wybrane produkty pojawiła się promocja, która trwa do środy 11 czerwca, więc jeżeli wam się coś spodobało, jest to idealny moment na zakup. Zapraszam na werkaaferka.pl. Kolejna jest ta żaba, czyli Boneka Ambalabu, coś takiego, ta żaba w tej oponie z dziwnymi stopami, więc lecimy do zjeżdżalni. Ojejku, opony z nieba spadają, a korona jest tutaj. Szybko po koronę, żeby nie zostać zgniecionym przez jakąś koronę. Ojoj, i wpadłam tutaj, co teraz? Dobra, mogę wyjść. <laughs> Ej, był taki kiedyś horror i to był najgłupszy podobno horror, zabójcza opona, coś takiego i on jest dramatycznie oceniany, ale powiem wam, nigdy go nie oglądałam. A w tym filmie polegało to na tym, że ta opona po prostu się toczyła i po drodze zgarniała, wiecie, ofiary swoje. No dobra, czy ja mam się tutaj zresetować? Chyba tak, może zrobimy odrodzenie i będę na starcie, co? O, dobra, święty checkpoint. Święty checkpoint nawet w takiej grze musi być. Dobra, idziemy do tego Liri, Larira, słoń w kaktusie i w sandale. <laughs> Spadamy do zjeżdżalni. What? Co z tymi kaktusami tutaj jest nie tak? No dobra, no weszłam do tego słonia kaktusa, ale tutaj jakiś kaktus tak na start mi się zrespił. Jak ja miałam temu zapobiec? Wyrósł mi jakiś kaktus i mnie ukuł i musiałam zaczynać od nowa. Dobra, zjeżdżamy. Nie podchodzę do niego, ja się go boję. Wiecie co, obkrążymy go. Jak się zacznie powiększać, to jakoś go wyminiemy. A na razie weźmy tą koronę szybko, zanim się ten kaktus powiększy. Co to za dźwięk był? A może to coś z innego pokoju te dźwięki są? Czekajcie, czy jak ja podejdę do tego kaktusa, to on się powiększa. To dlatego pewnie ja tak wleciałam z impetem po prostu z tej zjeżdżalni i wpadłam na tego kaktusa. Dobra, szimpanzini bananini. Jak tutaj nie będzie bananów, to banda banan będzie bardzo, bardzo zła, nie? Dobra, uwaga, zjeżdżamy, tu muszą być banany. No bo szimpanzini bananini i mamy banany. O, dostałam nawet banana. Można go zjeść? Aha, tego się nie spodziewałam, co tu się zadziało. Dobra, to było bardzo dziwne. Teraz idziemy do tej krowy w tej planecie, to chyba Saturn jest. Nie pamiętam jej nazwy, już grałam w tą ewolucję Brainrota i tam była ta krówka, ale już zapomniałam nazwy. I co teraz? Dobra, mamy tutaj coś takiego, tam mamy dziurę i musimy... <gasps> Okej, czyli musimy tam do tej dziury trafić. To będzie ciężkie chyba. Jak ja mam to zrobić? A! Ej, to za szybko jest! Jak ja mam to zrobić? Dobra, próba numer 3. Uwaga, może coś tutaj rozkminimy, o co tu chodzi. Może to jest jakieś przejście? No jest przejście tutaj. To może tam jak pójdziemy, to się trochę bardziej zbliżymy do tej dziury i podlecimy jakoś, co? Czekajcie, tak żeby w miarę na środku być. Może gdzieś tutaj? Dobra, uwaga, próbujemy. A!
No co? To było niesprawiedliwe, no przecież leciałam tam. No to tak wolno lecę. Halo? A czemu to zniknęło nagle? Dobra, słuchajcie, w sufit głową przywaliłam. Nie, odpuszczam na razie to. Odpuszczam, chyba to za długo mi tutaj zajmie. Idziemy... Nie, wiecie co, ja tutaj nie chcę wchodzić. <laughs> Ja tutaj nie chcę wchodzić. Idziemy do Bombini Gusini. Albo jak zostawicie teraz łapeczkę w górę pod filmem, to wejdę do Tung Tunga. A na razie idę do Bombini Gusini, bo ja tam bardzo nie chcę wchodzić do tego Tung Tunga. Ja się go boję, naprawdę się go boję. Co? <gasps> Gazolin tutaj jest? Co? Beczki z benzyną tutaj są. <gasps> I tam jest korona z tyłu. Dobra, chodźcie po tą koronę. Czy to jest jakaś rakieta? Co to tutaj jest? O co chodzi? No dobra, mamy jakąś wielką rakietę i przycisk. Czy ja chcę go nacisnąć? Oczywiście, że chcę go nacisnąć. No w końcu moja gazolin zobowiązuje do wybuchów, tak? Tak miało po prostu być. Gra już wie, kim ja jestem. Dobra, idziemy do Frigo Camello, do tej lodówko wielbłąda, tak? Zobaczymy, co tutaj będzie. Śmieszne te zjeżdżalnie są. Co tu się dzieje? Czemu mnie tak przycisnęło? Ojejku, ojejku, zamrożenie jakieś mam. Jak ja mam tam na górę wlecieć? O nie, do lodówki wleciałam. Jak tam wejść? Dobra, nie ruszam się. No ale to mi też nic nie daje. I tak i tak padam. O co chodzi z tym poziomem? Czy ja mam tutaj specjalnie tą sprężynę wykupić, czy co? Nie wiem, też chyba na razie ten poziom odpuszczam. I z tego, co widzę, to chyba zostawiliście tą łapeczkę w górę, więc wchodzimy do tung, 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 sahury, do zjeżdżalni. Oj, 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 po drodze się tutaj ludzie jeszcze respią w tej zjeżdżalni. Wiedziałam, żeby tutaj nie wchodzić. Wiedziałam, żeby tutaj nie wchodzić. To było straszne. Dobra, z drogi, z drogi, ja pierwsza byłam, pierwsza, ja lecę pierwsza, ty nie umiesz. No nie, jak on tak szybko poleciał, dobra, szybko zeskoczyłam z tym. A! Ja nie chcę tu być, ale wzięłam tą koronę. To było najstraszniejsze chyba pomieszczenie dotychczas, wiecie? Trzy tung-tungi w jednym miejscu. Dobra, tego wielbłąda na razie też pomijam i idziemy teraz do Bombardilo Crocodilo, do zjeżdżalni. Zobaczymy, co tutaj będzie i czy uda nam się zdobyć koronę, bo na razie nie ze wszystkich tutaj mi się udało. Ojojo. Co to jest? Jak ja mam niby to przejść? To jest niemożliwe chyba do przejścia. No dobra, skaczę gdzieś tutaj. Ojojoj, no prawie. Ej, naprawdę to jest ciężkie. <laughs> Ale się zakręciłam w tej zjeżdżalni, co jest? No dobra, może tutaj skoczymy i się jakoś uda. Uwaga, skaczę. Może się uda. No nie, no za dużo tych laserów tutaj jest. No nie. Dobra, próbuję ostatni raz, ale ta gra wymusza na mnie chyba jakieś kupienie tutaj za robuxy czegoś. Co to jest w ogóle? Pistola portal, aha, czyli będę mogła się po prostu teleportować do tej korony. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Ja spróbuję sama tu się dostać.
Nie, dobra, odpuszczam to, bo to jest niemożliwe do wykonania. Ja nie będę tego tutaj za Robuxy kupowała, nie ma takiej opcji. Idziemy dalej, co tam dalej było? Chyba ta pomarańcza, mandarynka, nie pamiętam, jak on się nazywał. Jak pamiętacie, to też możecie mi przypomnieć, ale koks siłowniany to jest niezły. Jest Pudzianowski, Mariusz Pudzianowski, <laughs> najlepszy.
Polska górą!
Przynajmniej tak mi z twarzy wygląda. Ej, mamy tutaj te ciężarki, rzeczywiście, jesteśmy na siłowni. Wezmę tą koronę. Co to jest? Co to jest tutaj? Czy ja mam tu stanąć? Czy to na mnie spadnie pewnie, nie? No oczywiście. <laughs> Jaki placek ze mnie został, co jest? 100 kilo jakiegoś wielkiego bloku złotego na mnie spadło i taki placek ze mnie został. Idziemy teraz do przedostatniego, czyli do Cappuccino Assassino. Dobra, i tam w jakimś ostatnim jest kłódka, więc pewnie to będę musiała... Oj, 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 co tu się dzieje? Mieć wszystkie korony, a ja nie mam wszystkich koron. Dobra, czekajcie, tam jest korona, więc idziemy po tą koronę. Oj, za szybko to idzie. A, mam! Dobra, to w takim razie wychodzimy stąd jako odrodzenie. I idziemy do ostatniego pomieszczenia. A ostatnim pomieszczeniem jest znowu ten słoń. A nie, to jest ta anomalia, czyli tung tung, boneka, trulimero, trulicina, ten tralalelo, tralala i słoń. Okej, Master Key kosztuje 19 robuxów, ale bardzo bym chciała zobaczyć, co tam jest, więc to kupię. A niestety nie udało mi się wszystkich tych koronek zebrać, bo to było naprawdę trudne. A uwierzcie mi, że próbowałam wiele razy i wy tego na nagraniu nie będziecie widzieć, ale zajęło mi to bardzo długo i dalej nie mogłam ich zdobyć. <gasps> Ojejku, dobra, jest lawa, to najważniejsze, jest lawa. No co to ma być? Z jaką to prędkością leci? Przecież to jest niemożliwe do wykonania. Dobra, tego nie mogliśmy dotykać pewnie, więc będziemy musieli tutaj tak na rancie iść. Oj, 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 oj. Czy ja tu przejdę? Nie wierzę w siebie, co ja zrobiłam? Jeszcze raz. Ej! Klucz mi znikł. Co za oszukana gra! Ej, klucz mi zniknął i co, ja już nie mogę tutaj wejść więcej razy? No niemożliwe, a w sklepie jest ten klucz do kupienia? Jest. O nie, ja już wykorzystałam tutaj zakup i nie będę mogła już tu nigdy wejść. Najgorzej, ja chciałam zobaczyć, co tam będzie. O nie, może mu się uda tak boczkiem wskoczyć tutaj. A nie, nie udało się niestety. No dobra, kochani, niestety nie wykorzystałam swojej szansy, żeby przejść tą ostatnią zjeżdżalnię. Trochę szkoda, że nie można już tutaj dokupić, bo ja mam robuxy, żeby to kupić, ale gra mi nie pozwala, żeby tutaj kupić i spróbować jeszcze raz. Ale mam nadzieję, że taka głupia gra wam się spodobała. Jeżeli tak, to koniecznie kliknijcie dużo łapeczek w górę pod filmem, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!